Cześć, witajcie, tutaj Patryku XDD, a to mój pierwszy odcinek z serii z hodowli królików. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moją hodowlę. To co, zaczynamy. Otwieramy pierwsze drzwi. Jak widzicie, jest tutaj samiec baran francuski, który ma 9 miesięcy. Jest on karmiony mieszanką paszową z granulatem i owsem i z kukurydzą. Też wodę. Jak widzicie, ścielę sianem, ponieważ nie mam na razie słomy, ale poproszę mojego sąsiada i może mi da. To pokażę wam, jak on wygląda. Pokaż się. O, tak to wygląda. Teraz pokażę wam samiczki. Na dole mamy dwie samiczki. Ta brązowa to baran francuski Hawana. Ma ona 5 miesięcy. Jest to samiczka w 100%. Jest karmiona tak samo mieszanką paszową, którą tu właśnie widzicie. Tutaj, o, zobaczcie. Mają jak na razie pełna. I dostają też wodę tutaj. Tutaj jest zaś samiczka srokacza niemieckiego. Też ma 5 miesięcy i też w 100% jest samiczka. Proszę. I też jest karmiona mieszanką paszową i wodą. Proszę, tutaj o. Teraz pokażę wam samiczkę barana francuskiego. O, to jest baran francuski Madagaskar. Jest to samiczka 10-miesięczna i waży 6,5 kg, którą będę zakacał niedługo. Jak widzicie, prezentuje się ona tak. I też dostaje mieszankę paszową i wodę. Tak naprawdę z hodowli królików jest to wszystko. Pokażę wam jeszcze całą moją budkę. Poczekajcie. Prezentuje się ona tak. Jest to stara budka po kurczakach. Z tego, co miałem pod ręką, zrobiłem. Moje plany w tej budce jeszcze do zrobienia to. Jak widzicie, tutaj jest podłoga. Tutaj będę zakładał. O proszę, są przykręcone listwy. Dobra, zamykamy. Tak samo tutaj w tych drzwiczkach. I pokażę wam przy okazji królika miniaturkę, samiczkę mojej siostry. Też jest karmiona tak samo jak pozostałe króliki. Nie pamiętam, jaka to rasa, nie przypominam sobie, ale jest to miniaturka. I tutaj też, jak widzicie, są przykręcone listwy.
To budka jest tak połatana, ale jest w czym trzymać. Tutaj będzie stała jeszcze jedna budka dwukomorowa na nogach. Tam planuję postawić na całej siatce też budkę z płyty OSB. No i tak naprawdę to wszystko. Jeszcze mogę wam pokazać poidło 600 ml, z którego ten samiec też dostawał picie, wodę, tylko że rozwalił. Tutaj jest metalowa rurka taka, nie wiem, czy widzicie. Wyjął ją po prostu, no i zgubił. Jeśli chcecie, pokażę wam mieszankę. O kurde. Kurde, gdzieś tu było. Poczekajcie chwilę. Wow, ale się zasiedziało. Proszę. Jest to mieszanka paszowa. No tak jak wam mówiłem, jest to pszenica, raczej co ja gadam. Jest tu owies, kukurydza i granulat. Proszę, pokazuję wam. Tak to się prezentuje. Zamykamy. No oczywiście wodę, no to chyba wiecie, jak wygląda. No to co? W dzisiejszym odcinku to wszystko. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. No i co? Dzisiaj to wszystko. Cześć!